Jak pan powiedział, idziemy na wojnę, to przejdziemy do tej wojny, bo większość młodych mężczyzn się przestraszyło, że będzie pobór do wojska. Okazało się, że te obowiązkowe ćwiczenia są dwudniowe. Ten dwudniowy kurs oferuje, że pierwszego dnia mamy obycie z bronią, pokazanie pojazdów, a drugi dzień to taka bardziej integracja. I cała szopka medialna była o tych dwóch ćwiczeniowych dniach, bo to te 2 dni są obowiązkowe, a to, o czym mówiliśmy w mediach, czyli tych miesięcznych ćwiczeniach, no to one są jednak nieobowiązkowe.
No, pytanie, czy w obliczu tego stanu prawnego możemy się czuć bezpiecznie, że one pozostaną nieobowiązkowe. Przypominam, że różne rzeczy miały być nieobowiązkowe, a potem się okazywało, że jednak będą. Te szczepionki, prawda? No, o małe włosy nie byłyby jednak, o małe włosy były jednak obowiązkowe, prawda? Te aplikacje dla kierowców, pamiętam, pierwsze podejście było, że to tylko dla kierowców ciężarówek, a potem się okazało, że wszyscy muszą instalować.
Jakie aplikacje?
No te tam na autostrady, no, żeby te, tak, no.
E-TOLL, okej.
Znaczy nadal niby nie trzeba, no ale powiedzmy, że na tyle utrudniono ludziom życie, że w sumie to trzeba. No więc pewne rzeczy są tak metodą gotowania żaby wdrażane na raty.
A to jeszcze z tą aplikacją to jest paradoks, no bo podczas jazdy samochodem nie można używać telefonu, a żeby wejść na tą aplikację podczas jazdy, jak wjeżdżamy na autostradę,
Chyba że w słusznej sprawie. Jak chodzi o to, żeby państwo miało w mieszku więcej pieniążków, to można używać każdej aplikacji, nawet jadąc samochodem.
no jest taki przepis chyba w ruchu drogowym, że można w słusznej sprawie i łamać te przepisy drogowe, ale no chyba aplikacja e-TOLL nie jest tą słuszną sprawą.
Tak. Nie ma słuszniejszej sprawy niż napełnianie skarbca państwowego. Jeśli pan swoim użytkowaniem telefonu napełnia skarbiec państwowy, to słusznie pan czyni i wolno to panu robić widocznie.
I tak powiem dla pana policjanta, jak mnie złapie.
Tak, że pan właśnie chciał wnieść tutaj podatek.
I podwójnie, wtedy podwójnie zapłacę ten podatek, bo jeszcze mandat zapłacę.
Właśnie, i on umożliwi panu zasilenie tego budżetu podwójnie. Więc wyjdzie naprzeciw pańskim oczekiwaniom, żeby tam, prawda, budżet państwa się spinał.
No dobrze, wracamy do armii. Armia z łapanki czy armia zawodowa?
Armia zawodowa, zdecydowanie armia zawodowa.
A skąd mieć tą armię zawodową? Pan Błaszczak chyba chce mieć armię 200 czy 300 tysięcy osób. Skąd tylu Polaków chętnych do wojska ma znaleźć?
Ja uważam, że będzie ciężko, żeby tylu Polaków było chętnych do wojska. Uważam, że powinniśmy uruchomić, tak jak Stany Zjednoczone, program Obywatelstwo za służbę.
Jeśli chcą do nas przyjeżdżać różni goście z zagranicy i się tu osiedlać, to to jest jakaś tam metoda, tak? To jest jakaś metoda oswojenia tego, raz, że się w międzyczasie zintegrują, języka nauczą, wszystko tam w komplecie, a dwa, że będziemy mieli armię.
No ale czy ktoś będzie chciał za ryzykowanie swojego życia dostać polskie obywatelstwo? No bo rozumiem, w Stanach Zjednoczonych, no to faktycznie może coś to być. A czy ktoś będzie chciał umierać za Polskę, żeby mieć papierek?
No ale myślę, że będzie liczył, że nie będzie musiał umierać. Większość ludzi, która idzie do wojska, no nie umiera, tak, prawda? Większość z nich dożywa emerytury. Gdyby tam kierowano się tym, że trzeba będzie umierać, to myślę, że z tego wojska też by się <laughs> dużo wypisało ludzi. Tam ludzie idą, żeby już o emeryturze myślą na dzień dobry, bo tam przecież są te różne przywileje emerytalne, więc niestety to...
To tak samo strażnicy graniczni, wtedy co była ta akcja Granica, to masowo brali L4. Więc po co oni do tej
No właśnie.
szli?
Rzeczywistość jest taka, że oczywiście no, w czasie pokoju to ludzie idą do takiej służby, licząc, że no nie będą musieli tego życia ryzykować. No i zresztą sami byśmy też chcieli, żeby oni nie musieli tego życia ryzykować. No ale jednak na kimś trzeba tę armię oprzeć, a no, mamy słabą demografię i nie wygląda na to, żebyśmy byli w stanie zapełnić te etaty tymi. A pobór tego nie rozwiąże, no bo ten pobór, no to chyba, żebyśmy radykalnie, no na pewno nie taki, o jakim mówimy tutaj, jakieś jednodniowe szkolenia, prawda, tego nie rozwiążą. A wdrożenie takich szkoleń, żeby to miało sens, no to z kolei byłoby znaczącą zmianą warunków tutaj, w jakich funkcjonujemy. Tak? No, takich zmian nie można by nawet, gdyby ją jakoś tam zaakceptować, to nie można jej zrobić z dnia na dzień, tak? No bo to przecież ludzie, którzy na przykład prowadzą swoje biznesy, jakby zostali powołani do wojska, a prowadzą je właśnie w taki, a nie inny sposób, bo mają przeświadczenie, że żyją w kraju, w którym służba wojskowa ich nie czeka, tak? Jakby wszyscy musieli się z tym liczyć, to trzeba by całe swoje życie inaczej zaplanować, co będzie, jak mnie powołają do tego wojska. Ja muszę też wiedzieć, kiedy mnie powołają, kiedy będę musiał tę firmę zamknąć, czy przekazać i tak dalej. No teraz tego się nie da zrobić, nie można tego robić w takich okolicznościach. A myślę, że nie jesteśmy w sytuacji, w której byśmy musieli to robić, zwłaszcza że są inne metody łagodniejsze, którymi mogliśmy poprawić nasze bezpieczeństwo, chociażby to, żeby pozwolić Polakom się uzbroić samemu, tak, żeby na przykład pozwolić im się z tą bronią zapoznawać na własną rękę, nie stawiając im tylko tylu przeszkód, tak, to wystarczy czasami nie przeszkadzać.
To czy poseł Sośnierz miał do czynienia, czy umie obsługiwać broń? Bo z posłem Dziamborem wiem, że na pewno chodzi na strzelnicę, raz z nim byłem, a czy poseł Sośnierz?
Strzelałem parę razy, no tak. Czy żebym powiedział, że Umiem to robić, no to nie wiem, czy to zasługuje na takie zaszczytne miano, ale no tam wiem, z której lufy nie zaglądać, z której strony lufy nie zaglądać, tak, żeby <laughs> jak się naciska spust, no to coś tam wiem, no, w coś tam trafiłem parę razy nawet, także zdarzało się i z małych takich, i z takich większych.
Ale z czego? Z pistoletu, karabinu? Ale jednak posłowie zapewnili sobie wykreślenie siebie z tych poborów.
No właśnie, no to, a to tak, taki już urok tego.
No, ja oczekuję, ja teraz myślę, że być może będzie napływ nowych duchownych, bo ustawa też określa, że duchowni nie będą brani pod uwagę w poborach. Może to jest rozwiązanie na kryzys powołań.
Kryzys powołań, tak. No może coś w tym jest, może. Może. No ale skoro to i tylko na razie dwudniowe, to myślę, że nie będzie to wystarczającą zachętą do tego, żeby przyjąć stan kapłański.
No, ale to mało osób wie, jak to wygląda. Teraz będziemy trochę wróżyć z fusów, bo ten wywiad, ta część wywiadu pewnie pojawi się już po głosowaniu nad wotum nieufności dla pana Ziobry. I jak pan poseł uważa, czy pan Ziobro będzie odwołany, czy nie będzie odwołany?
Ja uważam, że jak poprzednio już dwa razy chyba głosowaliśmy to w czasie tej kadencji, jeśli nie trzy, ale chyba dwa, to odwołanie Ziobry, no to jak pierwsze dwa się nie udały, to myślę, że trzecie też się nie uda. Oczywiście,
Tylko przy pierwszych dwóch wotum nieufności nie było takiej aktywności ze strony polityków Solidarnej Polski, bo jak dzisiaj widzimy, jest cały Twitter cały Twitter zasypany postami od nich i nagrywają takie nie produkcje z telefonu, tylko w studiu, więc jakieś pieniądze tam idą i może to są już ostatnie pieniądze, które mogą wydać, więc może coś będzie z tym.
znaczy tak, rzeczywiście no, pojawił się taki niepokój u kolegów z Solidarnej Polski, widoczny na pierwszy rzut oka, już nawet w Sejmie takie napięcie tam u nich. Ja myślę, że to jest raczej takie, żeby ich tam stracha napędzić, tak? Nie sądzę, żeby PiS chciał pójść na taką rozwałkę. Kto wie, no oczywiście nie mogę tego kategorycznie wykluczyć, ale szczerze mówiąc jakoś się tym nie martwię. Znaczy nie, żeby mnie to miało martwić w ogóle.
Ale poseł Sośnierz będzie głosował za wotum, tak?
No. Ja będę głosował ja będę głosował przeciwko wotum, znaczy za odwołaniem Ziobry, tak.
Tak, tak.
Tak.
A
Jak cała Konfederacja.
i to już jest postanowione, tak?
Postanowione.
Okej. No i tym miłym akcentem możemy skończyć dzisiejszą rozmowę. Moim gościem był poseł Konfederacji Dobromir Sośnierz.
Dziękuję.